Patrz, jak ona się tu wlewa.
Dobra, płyń!
Czekaj.
Co to był za głos? Dobra, płyń!
Aha, że...
No dawaj.
Ua! Wlewa się! Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek i ty.
Czuwaj, witam w następnym poradniku, w końcu survival, chyba po 2 miesiącach, bo nie było długo od reaktywacji.
O, moje kolano.
Też miejsce, w którym nie byliśmy już od długiego czasu, to stara baza od Piotrka, ale to tak sobie przyjechać, żeby wiecie, bardziej po to, żeby sobie powspominać.
I ta kupa ziemi się jeszcze trzyma.
No, możesz tam pokazać, ile tam robali.
Jak ja tam nie wejdę nawet.
No, w sensie no, telefonem.
Gdzieś tam jest jakiś, kurna, nie wiem, zwierzogród.
Tam już, no właśnie.
Tam nawet dalej łóżko jest.
No właśnie, no w sensie to już pogniło, nie?
<laughs> Tam pewnie Zyguś świętej pamięci spał.
Tak, <laughs> Zyguś tam spał. Jakiś gościu z Częstochowy najebany chciał się wysikać i bum, i wjebał się w to. Ale to na faktach. W dzisiejszym odcinku poradnik, jak zrobić wędkę. Pewnie się zastanawiacie, po co wędka, jak tu wody nie ma, aczkolwiek jest.
Czekaj, wędkę.
No taka jakby wędka, nie wiem co to jest, jakaś pułapka.
A nie mieliśmy pułapki robić.
W sensie pułapka to jest, no. Ja nie wiem, czemu to wędka nazwałem. Tylko ogólnie, co pierwsze będziecie musieli sobie zrobić, to przede wszystkim ta woda tutaj nie jest potrzebna, ale ona się może na razie przydać. Nie wiem po co, ale powiedzmy. Tak więc ogólnie zaczniemy sobie robić. Tylko jest problem, bo muszę przeciąć tę butelkę na pół, a ja nie zabrałem sobie noża, bo zapomniałem. Więc będziemy musieli sobie radzić jakoś. Czekaj, na początku muszę znaleźć, gdzie jest dziura. Gdzie ja ją zrobiłem? Tu nigdzie nie ma, dobra. Po prostu będziemy musieli sobie dziurkać. Trochę mi to zajmie, nie?
Zrób sobie tak trochę i później teraz zerwij.
No dobra, ale to jeszcze nie. Kurde.
No co my robimy ze swoim życiem?
Dobra, mamy już połowę. Może mi się już uda. Chociaż, może? Przede wszystkim nie wiem, po co tutaj ta woda była.
Jest! Udało się.
Czemu ty tę wodę wylałeś?
No bo po co mi ona miała być? Przecież ona jest niepotrzebna.
Mhm.
Tu jest taki kikut. To będzie miało swoje miejsce. Tam jest taka butelka, która już jest prawie rok, więc nie ma źle. Ale teraz jeszcze nie wszystko, bo teraz trzeba jeszcze podziurkać po bokach. Gdzieś mniej więcej tutaj. Nie wiem, musicie raz, dwa, po prostu na przemian, tak żeby prostopadle zrobić takie dziurki. Kurde no i teraz...
Dostaliśmy ostrzeżenie za dupę twoją na filmie, a drugi raz za test Pepsi versus Cola.
No, ale to już dawno. No dobra, może nie mieliśmy pozwolenia, ale no
Ale takich... Czemu takie testy robiliśmy w ogóle? Przecież to sensu nie miało.
No nie. A to już było...
Nie ma
To już prawie 2 lata temu, ty.
<laughs> tak robić testu Cola versus Pepsi.
To jest to samo, no tylko że kiedyś było Pepsi Cola i co? Mhm. Ogólnie polecam rozszerzać te dziurki trochę. No to wy się powinniście nożem, no ale ja wziąłem jakiś dziurkacz w ogóle, nie wiem.
Dziurka czy...
<laughs> No nie wiem co to jest, jak to się nazywa.
Śrubokręt. To jest chyba.
Zakończenie takie. Czekaj, weź ty nie nagrywaj, nie podłogę.
<laughs> Coś to chyba połamał tu.
Nie, to takie było. Czekaj, daj.
Czekaj, może ostrość złapię.
Co to jest? To jest XDD.
Halo, ostrość.
Plastic it's fantastic.
Dobra, nie złapię chyba, masz to.
Dobra, teraz. Raz, dwa, fajnie wszystko, trzy i cztery. No powiedzmy, że są wszystkie. Przede wszystkim zakrętka się nie przyda, ona tutaj wręcz będzie przeszkadzała. I teraz będziecie musieli w tych miejscach, które są dziurki na tutaj, albo sobie jeszcze rozszerzę. Za chwilę wam powiem, o co chodzi. Wiem, że ja tłumaczyć nie umiem, ale i tak powiem. Dobra, dobrze jest.
Ty patrz, to są dalej te ślady po cięciu.
To. Kurde, po co wyście to tnęli, to jest pytanie za 1 000 000 złotych, nie?
Bo byliśmy młodzi i głupi.
A teraz <laughs> jesteśmy co?
<laughs> Starzy.
Bardzo. Dobra.
Jaką ty minę, jakiś mrówkojad.
<laughs> Mrówko.
To się wypika.
A tam... Dobra. I w miejscach, gdzie są dziurki na tej górze butelki, musimy sobie dopasować w miejscach, gdzie są na butelce dziurki. Tylko teraz właśnie może być z tym problem, bo lina długa jak fix. A co? Co się śmieje? <laughs> Czekajcie, może lepiej... Od dwóch jest do dupy, dobra, nie ma znaczenia, od którego zacznę. Teraz po prostu będziecie musieli sobie tak na jakoś na...
Ale mu się nudzi. Czekaj. To się...
Powodzenia z tym życzę.
Kurde. Złap to, żeż... <laughs> No, 5 godzin później. Ale to nie będzie takie. To przyspieszę albo coś.
To może ja zrobię cięcie.
No dobra. I dobra, zakończyło się sukcesem, tak żeby było ogólnie...
Po 15 minutach.
No chyba.
O.
I ogólnie... Mu się nudzi, naprawdę. Muszę ci znaleźć jakieś zajęcie, wiesz. <laughs> On jest taki laluś, taki niepracowity. Przepraszam. I ogólnie udało nam się zawiązać i teraz to nie powinno wypaść. Ludzie na YouTubie zawiązywali to aż w 4 strony, aczkolwiek ja nie widzę w tym sensu, ponieważ to nie powinno wypaść w żaden sposób. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ musimy sobie zrobić dziurki na spodzie, żeby woda wypływała. Wystarczy kropla. Jak ten film. Poczekajcie, jeszcze tutaj <laughs> i znów dziurkać. Kurde, pognietę se, wiecie co, ja się boję. Dobra, nie będę. Po prostu jak chcecie, możecie sobie właśnie zrobić dziurki. Pogniotę sobie całą butelkę, wow. Ryby powinny wpadać, bo to jest sama pułapka na ryby, nie? One powinny wpadać mniej więcej tu i do środka, nie?
Te ryby te takie jakieś chyba mini są.
Nie no, ale to tam pływają przecież. Nie wiem jak...
W ogóle wiesz co z tym widziałem?
No.
Tam nad stawem. Taki zdechły karp pływał przy brzegu.
Ja też widziałem kiedyś taką dupną rybę, taką metr na metr. Rozumiesz? Tak, kurde, taki kurde mini wieloryb tam był.
Bo ostatnio wpuścili do tego, do stawu te karpie, co nie?
Mhm.
I niektóre były tam jakieś poranione, że bo już mieli się na zabicie, co nie?
Mhm.
No i tam pływał i on chyba zdechł w tym stawie i tam przy brzegu później pływał taki zdechły karp.
Ja pierdzielę, po co takiego wpuścili?
Nie wiem.
To jest pytanie.
To mam zajęcie już. Będę kopał kamieniem ziemiankę.
Kiedyś tak robili? W sensie, ziemiankę nie wiem, ale... Ty mnie nagrywaj, a nie kamień. Dobra, zrobiliśmy sobie jakieś mini dziurki.
Ale po tym się zrobiło tu, tym kamieniem.
Teraz ogólnie musimy posprzątać po swoim psie. Czekaj, musimy zabrać te
To jeszcze do plecaka daj.
do plecaka, ale nie, bo tam jest ta botle.
No ale to nie, bo zanieczyścisz przyrodę.
No nie, no patrz, czekaj.
Nie, nie rób tego.
Czekaj, kurde, sznurek za mną jedzie, patrz.
Bo nas będą prześladować w komentarzach. No co ty robisz? Ja tego nie... Ja to...
No to wyniesiemy tę butelkę, no i tyle.
Ale to jest artefakt. W ogóle ta ziemia już porosła, a tym chyba, tym trawą.
Przyjdziemy tu jeszcze kiedyś.
Gist.
No i co? I ogólnie powinno być uznane za zakończone. Tak więc ogólnie teraz pójdziemy sobie, albo wiecie co, lepiej wezmę plecak. Pójdziemy sobie teraz do miejsca zwanym miejscem Staw.
Aha.
<laughs>
Miejsce zwanym miejscem.
Udało się, myślałem, że się nie uda, szczerze.
Idziemy na przygodę. Ale tu jasno.
To był poradnik.
Nic nie widzę. W sensie na telefonie.
Ile trwa nagranie?
No z 10 minut.
Kur...
Co?
Rozwiązało się.
Chciałem jest zbrojony, kurde.
No ale to musisz na kilka razy, bo to się, bo ja właśnie tak zrobię. Aha, ty wiążesz...
Na kokardkę. <laughs>
Jak na buty zawiąż. No, to się <laughs> zawiązał.
Na kokardkę zrobimy, żeby było ładnie.
I nie, długie nagranie. Zrobię wam ASMR.
No bo jeszcze tam jest druga część.
Ile trwa?
8 minut.
Aha, no to... Ile?
No 8 minut.
To daj 5 zł. Ile? Dobra.
Kurna, pogubiłem się w tych sznurkach.
<laughs> To żeś zrobił.
Chwila, bo się pogubiłem. Dobra, teraz tu. Teraz to trzeba tu. A to tu. Teraz tu.
Uczcie się.
Teraz tu. I teraz to tutaj.
<laughs>
Kurwa, pogubiłem. Znaczy, sorry.
Jakie kurwa, sorry.
I teraz tu. I teraz to tu. A teraz to tu. I to tu. I to później tu.
Poradnik, jak zrobić wędkę.
I teraz...
Coś ty zrobił! I teraz tego... Jeszcze to trzeba do drzewa przywiązać, wiesz?
I teraz to tutaj. I to do tego. I teraz jak to zrobimy, to się tak zrobi i mamy piękne.
Ja pierdzielę, co ty zrobiłeś?
<laughs> To wygląda kurde jak jakaś ozdoba na święta.
Masz. Co ty zrobiłeś z tym? Myśmy to mieli...
Nagraj mnie.
Co?
Jak sobie z tym stoję.
Będziesz miał na profilowe. Mogę ci zrobić w sumie. No bo dobra.
No to patrz, kliknij tutaj.
No wiem. No co ty mnie będziesz uczył? Ale chcesz w ogóle? Czekaj.
Czekaj, to ja się muszę tutaj oddalę.
Fajny poradnik. Dobra. Dobra, później sprawdzisz.
W ogóle mam zdjęcie w kopercie.
Gdzie? U taty.
Nie, u Pyrcika.
Aha.
W bazie.
No w sumie on tam ma. Jak my to teraz...
Nawet to i to tam jest.
Ej, co ty z tym zrobiłeś, żeż kur... A mać no.
Dobra, chodź, idziemy.
Jak to teraz...
Chyba mało miejsca już jest, bo się wyłączy film.
Jak mało mi... Aha. Skąd wiesz, że mało?
Nie wiem, bo się film wyłączy, coś tam pisałem, nie przeczytałem.
Co ty z tym zrobiłeś, że ja...
No, <laughs> kazałeś mi zawiązać na kilka razy.
Ale nie na kurde buty.
Ale na kilka razy kazałeś, to zawiązałem na kilka razy.
Ale na kilka razy i no tak, a nie kurde jak na buty wiązać, przecież...
Teraz ładnie wygląda przynajmniej.
No ładnie, ładnie już powiem. I do czego my to teraz przywiążemy?
Do drzewa.
No i tak do drzewa, a tu będzie staw, a to w powietrzu wisi i tam na pewno ryby wpadną ci swoje.
Będą pływać, znaczy latać. Co ja powiedziałem, ryby będą pływać.
Ej, a taką w sumie rozkminę mam. Jak kraby chodzą po dnie na przykład oceanu, to oni widzą, jak ryby latają?
Nie wiem, może.
Baba to baba czy wesele? Czekaj.
Albo to jak ten ratownik ze SpongeBoba, żeby małe rybki się nie topiły w wodzie.
Co?
Ratownik SpongeBoba, żeby małe rybki się nie utopiły w wodzie.
Ja pierdzielę. A ta bajka jest zryta, nie? Tego nie lubiłem. Kiedy masz bezsensowną pracę, ale musisz zarobić. Mycie podłóg w SpongeBobie. <laughs> Widziałeś to?
No.
O, dobra, udało mi się to.
Albo kiedy czujesz się bezużyteczny, pomyśl o tym ratowniku, który pilnował, żeby rybki się nie topiły w wodzie. Auto jedzie. Ale zjawisko.
Niech jedzie.
Zjawisko paranormalne.
I nie gadajcie, że to się znów rozwiąże. Jak ty? A po co ja ci to dałem? To się znów rozwiąże.
<laughs> Ja pierdzielę. Coś ty zrobił.
No, tak jak mówiłem, tak się stało. Albo...
Dobra, chodź. Nie marudź, idziemy.
Na cholerę ty to w ogóle zawiązał.
Bo mi kazałeś.
No ale nie na buty.
Ale krzoki. Robi wrażenie.
Czuję, jak to... Czekaj.
Jedzie tir.
Trzeba sprawdzić.
Zapraszam na Moręgę. O, to zadziała, gdzie się Bartosz wspinał.
Okej.
O pierzynie, jakie tu są... Dobra, może tędy. Co tu się stanęło się?
Pokaż.
Tu nie ma wody już praktycznie.
Co?
No.
Ej, co jest? Jak się zmieniło? Ej, ale nie nagrywaj tamtego domu, nie?
No. Ale tu wody nie ma. Co tu się stało? Ale patrz, jest przynajmniej glina.
Ej, ale jak fajnie w sumie. Patrz, jak to fajnie wygląda. Tu będą ryby, tu będą, nie?
A tam jest ten. Tam tama jest.
Mhm.
A to przez człowieka zrobione, bo widać.
Ta malut, no wiesz co, naprawdę. Czekaj.
Ale czemu tutaj tak zepsuli to?
Zepsuły, bo to chyba gościu był jeden.
Ja jeden gościu to taką, co tak to zrobił.
No nie wiem, wyssał wodę przecież. Ja buzią, ale...
Czemu on to mówi wylał? No przecież on ma
No może chciał, no nie wiem.
No to będziemy tutaj przynajmniej teraz łazić se pod nie.
<laughs> Co by...
Ja tam w sumie nie ma.
W sumie?
Ej.
Tam nawet tej łódki nie ma.
Ale to jest... Tutaj jeszcze tydzień temu była ta łódka i było to normalnie.
Tydzień temu?
No.
A tu gdzie teraz ta łódka?
No gdzieś się wyniósł, no.
Dobra, tak więc...
Ale patrz, tam będziemy mogli... O kurwa, machen!
Coś ty zrobił!
<laughs> Żebym się wyjebał. Znaczy to się wypika.
No wypika.
Ja pierdzielę, jak się zesrałem, to się ziemia zawaliła pode mną.
Trzeba uważać. Jeszcze ile dzisiaj filmów muszę zmontować?
Gruby jestem.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, mam pomysł, zdejmij buty i skarpetki i wejdź tu.
Ja pierdzie. Ciepła?
<laughs> Nie wiem.
Ale to wygląda... No, jak na...
Ale tu jest glina, więc nie polecam.
Dobra, tak więc zobaczymy same...
Ej, też już będziemy wiedzieć, skąd glinę brać.
No tak, ale trzeba pozwolenie. Tak więc będziemy... Zobaczymy sobie same zastosowanie.
Dupen Jasien. Albo tak jak Big Francik.
I powinno łapać ryby.
<laughs>
Ale tak, to ma mniej więcej działać w taki sposób. Wrzucamy to...
Ale jak tam ma niby ryba wpłynąć?
No po prostu płynie tu.
Skoro tam w środku nic nie ma dla niej.
Ale widziałeś, jak ten gościu to zrobił? Tam było chyba z 10 ryb.
Nie wiem, ja tam obejrzałem tylko 30 sekund.
Aha, no ale to na końcu. O, patrzcie, i wypływa woda. To będzie profilowe. To będzie profilowe filmu.
Normalnie zrobiłem sobie doniczkę, znaczy jaką doniczkę?
Ja ci dam do nich.
Konewkę.
Ale jakby było tutaj jakiś bajor z rybami, to by może i działało. Fajne, nie? Tak się zastanawia Karol, co ja tu kurwa w ogóle robię. Tak więc sam projekt jest...
Czy sobie potargałem spodnie?
Można zawiązać o jakąś trawkę.
Ja pierdoli sobie potargałem.
Patrzcie, możecie zawiązać o źdźbło i będzie łapało ryby.
Coś przerwało znowu.
Tylko... Co?
Coś przerwało.
Ale że... Aha, jest, dobra. Wpadnę, jest. Czekaj. Jakby, w sensie powiem tak, jakby tutaj były... Widzieliśmy taki filmik, w sensie on nie widział, ale ja widziałem. Ja to całe obejrzałem, to znów.
Ja wiedziałem tylko 30 sekund.
No właśnie, a to trwało ile? 4 minuty jakoś.
No.
No to w sumie i tak 1/8 filmu. Gościu zostawił to na jakieś kilka godzin i gdy przyszedł w to samo miejsce sprawdzić, jak się ma ta pułapka, płynęło tam chyba z 10 ryb, więc powinno działać.
To zróbmy to nad stawem. Wręczymy rybaków.
Ej, ale to trzeba mieć pozwolenie, to jest jako łowienie, nie? To jest chyba, to byśmy musieli na nielegalu, ale ogólnie jak możecie zobaczyć, samo działa. Zawiązałem o źdźbło, to jest naprawdę kreatywne. Tam gościu zawiązywał o drzewo, ale może być o byle co, byle się trzymało. I zrobiłem.
To się chyba będzie nie trzymało.
I zobaczcie, i jakby tutaj wpłynęła ryba, to by...
A to woda czysta jest nawet.
Ty no, czekaj. Nie jest jakaś brudna. Ej, czysta jest nawet. Patrzcie, jaka czysta. Nie ma żadnej, nie jest jak...
Tylko mnie nie oblej.
Jeps, jeps, jeps.
Ale pachnie desem ta woda.
Skąd wiesz?
Bo czuję.
Pieska na spacer prowadzimy, czekaj.
A to może deszczówka. <laughs> Tak napadało.
<laughs> Chciałbyś, ale ciekawe, ile by to musiało tutaj być, żeby tyle napadało z deszczówki, nie?
No, tutaj było wody dotąd.
No.
Tutaj było
Czekaj, trochę większą płytkę.
do tego było wody.
Woda nie jest jakaś brudna. I powinno brać ryby. Tylko tu jest jakaś dziwna siła ciężko.
Kurde, co my robimy ze swoim życiem? Nagrywamy odcinek o rybach.
<laughs> Tak. Ej, no.
Jeszcze tego nikt nie obejrzy pewnie.
Nie no. Ja wypłynąłem to, tu coś tam obejrzę. I to będzie wciągało ryby. To z górą.
O, a tam jest boisko.
Jakaś dziwna siła ciężkości. Nie nagrywaj boiska.
Dlaczego?
Bo będą jeszcze jakiś pedofil będzie i co wtedy?
Chyba ty.
No, od czego są psy, ja wiem, ale... No.
Tak, wezmę moje pieski, to oddam psy. Co?
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Nieważne. <laughs> Nieważne.
<laughs> Pieski to moje psy.
<laughs> Kurde, zjarany jestem jak Patryk.
Dobra, wrzucamy.
Ale weź piwo, oblejesz mnie za chwilę, ciulu. Ej, tak.
Już nie. No. Dobra, masz.
Będziemy pływać. Ta woda jest czysta jak dusza Maryi. A weź, to jest dziura.
Wiem.
Się utopimy.
Ty po bokach też.
A tylko później musimy to odłożyć, bo tamten gościu za chwilę przyjdzie i będzie raus.
Raz przyszedł. I żeśmy uciekli. Dobra. To miał być poradnik, a co jest?
<laughs> A płyniemy, kurwa, białą łódką. Płyniemy białą łódką.
Ej, ale tam, przy tym. Tam na hadrze była podobna.
Niespokojnie. Dobra.
Czekaj.
Przejmij obiekt.
Nie, no co ty, przecież utopię się z nimi, to wtedy.
Masz wiosło.
Daj wiosło. Nikt tu nas nie widzi, nie? Z boiska.
A tam nikogo nie ma w tym domu.
No ja wiem, no chociaż teraz. Teraz mógłby przyjechać gościu.
Nie ma. Tylko drugą stroną może wiosłuj. Jak to się utopisz, to się będę chyba chichrał. Na tej plecach lepiej.
A ja mam jeszcze buty kościelne, nie?
<laughs> Buty kościelne z czempiona.
Czy kościelne, no. Dobra.
Ja pierdolę. Jak ty się utopisz, to tak się będę rył. Czekaj, pomogę ci.
Czy... Nie! Czekaj, tu się woda wlewa!
No płyń. No płyń.
Ale tu się woda wlewa!
Wyrąbane, płyń tam.
Dupy daj, dupy daj, dupy.
<laughs> Dawaj, płyń.
Du, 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 du.
Szybko, bo tu za chwilę ktoś przyjdzie.
Ale patrz, jak ona się tu wlewa.
Dobra, płyń.
Czekaj.
Co to był za głos? Dobra, płyń.
Aha, że...
No dawaj.
Ua! Wlewa się! No mogę!
Coś ty kurwa zrobił?
Nie!
Masz downa. Ty masz... Nie wiem, kurwa.
Ej. Ale ona się tu wlewała, widziałeś?
Ale teraz zdejmuj buty i po nią drep.
Czekaj. Ja, ona przypłynie na drugi bieg i po prostu to tam chycę, wiesz? Big Brain jestem, czekaj.
Coś ty kurna zrobił.
Trzeba nadmuchać, żeby popędziło.
Teraz właź tam.
No chyba siebie...
Do wody i ją goń.
Otwierasz? Mam psychę? Ale to musiałbym sobie wziąć jakiś ręcznik albo coś.
Dobra, właź tam.
Serio?
No. Bo teraz to będzie...
Czekajcie. Ale tu nie ma za... Wiecie, wiesz co, ja bym tam wszedł, ale ja bym musiał mieć jakiś ręcznik, bo to...
Dobra, czekaj na przypłynie na drugi brzeg za chwilę.
Ej, patrz, płynie. Czekaj, to ja może...
To idź po nią. Ja, co my robimy?
Fajnie.
Jest 12.
Wesoła chałupa, wesoła chałupa. Woda się wlewa.
Wyrąbane w wodę płyniesz.
No, a co mam?
Patryk by popłynął, bo on to jest hardcore.
Ej, ale mam zajebisty pomysł, ale to by trzeba przynieść ręcznik.
Ale weź tą łódkę.
Ale to by trzeba przynieść ręcznik.
Bo spierdzieli za chwilę.
Co?
Weź tą łódkę.
Aha, no w sumie.
Ej, patrz, tam jest drugi staw.
Przyniosę tu kąpielówki i będę się tam normalnie...
Ej, tam jest drugi staw.
No wiem, ale to tam nie chodźmy, bo tam już jest trochę nie...
Tam może będzie też rybka. Bo to jest bardziej wygląda na zarybione niż to. Znaczy, to nie jest, ale tam to jest pewnie. Daj te kamyki tam, żeby się nie skapnął.
Jaki jeszcze ten? Fajnie się zabawa.
Dobra, uciekamy.
Czekaj, wezmę twój projekt. Tak więc ogólnie projekt jest jakoś skończony. Fajny odcinek, fajny.
O, to jest, że się Bartek wspinał.
No, ale on był tam gdzieś w ogóle.
No, tam na samej górze był.
5 metrów nad poziomem morza.
Daj na zdjęcie. Bo to jakieś zwierzątko łaziło.
Mhm. No tu chodzą chyba. Dobra, tak więc chyba koniec, nie?
No. Bo jeszcze mam godzinę w sumie.
No, ale to nie wiem, to gdzie możemy jechać.
Nie wiem.
Ze strony naszej to by byłoby wszystko. Dziękuję za oglądnięcie. Jeśli odcinek spodobał się, to łapa w górę, subuj. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach z... No, nie wiem, w sumie z czego, z basen, nie wiem, ale pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa.
Pa.